Ciu, ciu.
Siema kochani, siemanko, witamy.
Siemano.
Witamy na kolejnej wyprawie noworocznej. To już druga nasza wyprawa. Dawno nie było eleganckiej kolejówki u nas na kanale. No my jesteśmy tutaj ogólnie jako Urbex Team Kwidzyn drugi raz, ale wtedy jak nagrywaliśmy nasz materiał, no to niestety trochę światło było nie takie jak trzeba i też nie zwiedziliśmy wszystkiego tak jak chcieliśmy. Dzisiaj trochę dokładniej wam to wszystko pokażemy, trochę dokładniej opowiemy. Jest bardzo fajny, zabytkowy tabor składający się z wagonów tutaj widocznych najprawdopodobniej z lat 50., ale to jeszcze jest do ustalenia. Są też stare kibelki, Enki 57 widoczne tutaj i być może natrafimy na jakieś fajne stare parowozy. Jest z nami ekipa ExploRide Urbex, Czarek, Anka. Tam Robert już ogarnia temat z wagonami. <laughs> Prawie się przewrócił.
To co, idziemy.
I lecimy dalej, kochani.
Nie przeciągamy, idziemy eksplorować.
Dokładnie. Póki jest ładna pogoda.
Ale mu farba tu łazi.
Fajnie to wygląda, fajnie.
Wbijamy do środka. Ale czad. Zobacz, to wszystko jest drewniane, nie?
To jest, proszę ja ciebie, nie jestem pewien, czy to nie był czasami wagon sypialny.
Mhm.
Sleepingowy.
Ale to jest jeszcze
Jakie mogą być roczniki tych wagonów?
ustalenia. Prawdopodobnie lata 50.
To troszkę stare.
Troszkę stare, zobacz, wszystko w drewnie, nie?
No, trochę to ma.
Ten, znaczy, nie, to chyba sleepingi niekoniecznie.
Zabytek. Nie jest sypialnia.
Wszystko ładnie łuszczy.
Myślicie, że to była sypialnia?
W ogóle.
To jest sypialnia, ewidentnie.
Zobacz.
Nie, nie, to wcześniej jak żeśmy byli, Grzegorz, nie było tak porozwalane. Zobaczcie, kanapki. Tutaj też.
Dewastują to wszystko, nie?
Niestety. Stawiam na to, że to był wagon sypialny, chociaż mogę się mylić.
No jak jest takie piętrowe, to na 100%.
No.
Mhm.
Bo bardziej szczegółowej informacji na temat właśnie tej kuszetki nie znalazłem.
Kuszetki.
Co to jest za model? Wiem tylko tyle, że mogą być właśnie z lat 50., ale nie muszą. Mogą być starsze, mogą być
Będzie tak się spało w korytarzu normalnie?
Tu krzoki wychodzą już mocno.
To już dewastacja na bogato. Pokój mieszkańcom tego wagonu.
JP. Dziękuję. Czy nie?
A eksploratorom nikt pokoju nie rzuci.
Takie grzejnioki.
No widać z tej strony to samo.
Żeberka. Jeszcze nie zezłomowane.
Kaloryferki się ostały.
Te.
No i wydaje mi się, że to są lata 50., jeżeli chodzi o produkcję tego wagonu. No nie wiem, po tych kaloryferach chociażby. Mogę to stwierdzić.
Nie wiem, może ktoś interesujący się tematyką kolejową na pewno skomentuje w filmie.
Niech Paweł Książek skomentuje.
Mamy taką nadzieję, bo naprawdę nie dorwałem.
Pawle, tutaj właśnie zostałeś przywołany.
Tak, skomentuj coś na ten temat.
Tak.
Skomentuj.
Paweł tutaj akurat był.
Bo jesteś mądrzejszy od nas trochę w tym temacie.
Zgadza się. Paweł tutaj był i naprawdę fajny film nakręcił, którego osobiście polecam. Bo go mam za sobą obejrzanego i no jest miejscówka naprawdę godna polecenia, jeśli chodzi o tematy kolejowe.
Fajne.
No ale niestety zdewastowana już konkretnie.
To co?
A tam śpiulkoloty jeszcze można spać tutaj.
Dalej?
Atakujemy teraz ten wagon, kochani, który mi wygląda na pocztowy. Z tego co pamiętam, to raczej tak. Te okratowania w oknach też właśnie mogą na to wskazywać.
Jak burdel, to ja nie jestem zainteresowany.
Co, dostępny w miarę? Nie, trzeba przez okno się przebijać.
Ale tam podobno jest burdel.
To jest burdel potężny.
A są...
No niestety.
Nie ma wagonówek? Jak są tirówki, to mogą być i wagonówki, nie?
No właśnie.
<laughs> O Boże.
A co, wagon więzienny, że takie kraty?
Raczej
Pocztowy.
Ja proponuję jeszcze ten nowszy obczaić, tam dalej, co jest ten w graffiti i się zmywać stąd.
pocztówka.
Co wy na to?
No dobra.
A ja bym jeszcze w los zobaczyć, z czystej ciekawości.
A jak chce, to pójść tam.
Chcę zrobić ten...
Skakuj.
Jak chce, to wchodź tam.
Dobra, wbijam.
Zobaczymy tamto.
Dobra, władowaliśmy się do wagonu. To chyba jest kibelek. Wolny? Czy da się go otworzyć? Da się go otworzyć. W kiblu jest, jak sama nazwa wskazuje, kibel. I to dosłownie. No, jak żeśmy byli z Anią i z Grzegorzem pierwszy raz tutaj, już ponad rok temu, to był porządek w miarę, a teraz no najpierw przejdźmy się po prostu wzdłuż i zobaczmy, jak to wygląda na obecną chwilę. Nieciekawie. Nieciekawie, kochani, naprawdę. Jest wszystko o wiele bardziej porozwalane niż było wtedy. Tu nie było tego syfilisu, że tak brzydko powiem, na podłodze. No, cisną mi się o wiele większe bluzgi na usta, jak patrzę na takie rzeczy. No mamy okres zimowy, dużo bezdomnych tutaj też pewnie przychodzi. I nie ma co się dziwić takim obrazkom, no.
O! Mamy dosyć ładnie zachowane wyrka. Chociaż coś. Może dalej będzie trochę lepszy stan. Tutaj kolejny kibelek. Tutaj mieliśmy najprawdopodobniej kuchnię. Z tego by wynikało. Nawet jakieś elementy po piecyku chyba. Tu już trochę ciemno się zrobiło. No a tu ogrzewanie wagonowe, kochani. Tak to właśnie wygląda. Pozabezpieczane, co z tego, że pozabezpieczane, skoro podemolowane tak czy siak. No, ewidentnie widać działalność bezdomnych i nie tylko pewnie bezdomnych. Zwykła gówniarzeria też tu pewnie urzęduje. To zamknięte. Kontynuacja bałaganu niestety, kochani. No nie będę tego otwierał. Teraz ja już sam nie mam pewności, czy to był wagon pocztowy, czy zwykły sypialny. Tylko tak pozabezpieczany. O, to fajny klimacik. Jak ten cień ze światła pada na ścianę z tego okna okratowanego. Fajnie to wygląda naprawdę.
7 hours driving on the highway.
Mhm.
Nie wiem, ale na pewno na baterię.
Dobra, wchodzimy.
Tak się technologia posunęła, że nawet na baterię parowóz chodzi.
Ale pięknie. Cudownie. Ależ fantastyczne.
No.
Wszystko, można powiedzieć, Świećmy tam. Co tam mamy? Kupa śmieci standardowo. Zajrzymy do środka. Lubimy zaglądać wszędzie do środka.
Daj mu do pieca.
Daj k***ie miodu.
Tutaj mieliśmy węgiel. Świetna sprawa, nie?
No.
To ja sobie usiądę. To co? Ruszamy, panie maszynisto.
No a jak?
Tu ktoś jakieś zegary dorysował? Zobacz.
Znaczy, ogólnie są wszędzie po...
Fajnie. Fajnie tu jest. Co, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. Świetnie. Jeszcze takie ujęcie z daleka.
Foteczkę?
A jaki kumin?
Ja se wlizę chyba na górkę.
No dawaj.
Tak.
A tu całkiem na górkę?
No, jak się uda.
Zawsze są dwa uda.
Jo.
Zawsze są dwie, ale...
Udo takie imię po niemiecku jest. <laughs> Ale klimat.
Zajrzyj tam do góry, co?
No właśnie kombinuję.
Robercik ci zrobi dobrze, tylko powiedz jak.
Czekaj, ta drabinka aby stabilna? Może być.
Tak, oczywiście bez rękawiczek.
Oczywiście. Melony zawsze wchodzą bez rękawiczek. O. Oti przyjechali.
Teraz mu zdjęcie zrób. Zrób mu fotę.
Czekaj.
No.
Wejdę centralnie na samą górę.
Tofik.
Dziękuję.
No dobrze, że nam pogoda dopisała. O Jezu, tak jestem zadowolony.
Dawaj, Gregory, na górę, nie czaj się. Trochę się gnie ta blacha, ale nie jest najgorzej.
Trochę, o, weź spójrz. Będziesz miał tu wysokie napięcie.
O, na 5 napadło 10. Bym jeszcze później tą zwrotnicę zobaczył.
Przewody hamulcowe.
Owotni Gregory też przybył.
Do komina idę.
<laughs> Jakiś komin dzisiaj jednak zaliczyliśmy, kochani. Niski, bo niski, ale zawsze.
Czekaj, daj, ja pierwszy komin zaliczę.
Dawaj. <laughs> Krzychu, Gregory komin zalicza, zobacz. <laughs> Uważaj, nie wpierdziel się do środka. <laughs>
Ja myślę, że
O Boże.
Tu jeszcze taki bardzo ciekawy relikt. To jest szyna. I to wszystko sobie się wszystko obraca. Spróbuję się tam wcisnąć, pokazać wam dyspozytorkę, czy jak to się tam nazywa, sterownię. I jesteśmy opuszczona. Jak żeby inaczej. O! Bardzo pyszne. Fajne. Jakaś woda ścieka. Dużo wilgoci. Podłoga sobie taka sobie. Tu jakieś urządzenie sterujące tym wszystkim. Trzeba rękawice założyć. O! Bezpieczniki. Fajne, fajne. Jeszcze ujęcie tutaj, jak to wygląda. Jesteśmy na dole. Postaram się wam pokazać, jak to wygląda z tej perspektywy. No to jest taka szyna sobie idzie. I cały mechanizm jest tutaj.
Tu na tym kole wszystko się kręci. O, fajnie. Dobra. Zawijam do ekipy. Dziękuję za uwagę. Pysznie tu jest. Chyba wbijemy. Siemanko.
Siemanko.
Wbijamy tu. Jakoś postaram się przynajmniej. O, jestem. Wchodzisz? Zobacz, jak pięknie się ta farba komponuje, elegancko, nie? Fajnie. Oświetlenie elektryczne. Oczywiście już całe wyposażenie. O! Przedziały. Pyszny ten wagon, nie?
Chyba ten jest w lepszym stanie.
O.
Tak mi się wydaje.
Ale kanapa jaka, zobacz.
No kiedyś to mieli rozmach, nie?
No mieli, mieli, mieli.
Jak w jakiejś willi normalnie.
<laughs> No.
Trochę zniszczone, no ale...
Powiedzmy to willa dziada.
To jest ten, willa dziada pociągowego.
Tak.
O! Robercik, weź się na chwilkę mi tu schowaj. Jeszcze no. Czarek, weź na chwilę się przytulić ścianie, no to
No i co? I tu już mamy wyjście. Idziemy dalej.
Ej, już jest 14, ja nie wierzę.
No, szybko to idzie. Tu mamy nową wersję kibelka z słynnej Enki EN57.
Końca.
NK.
NKWD. O!
O, mamy
No dokąd pan chce jechać?
Dzień dobry.
Na ręcznym.
Aha. To tam jest taki pomieszczenie WC.
WC kwadrans.
Tak.
O, to jest to.
A gdzie pan ma kierownicę?
Tutaj.
O!
O cholera.
Cała, proszę ja ciebie,
To do gaziu aż nie
nastawnia pociągu.
Świetnie zachowanie.
ociścipią.
Nie?
A to są biegi, nie?
Świetnie, świetnie to zachowane jest, naprawdę.
Ale tu
Rewelacja.
No już troszeczkę widać, że pewnie bezdomni się tu wdarli, ale bez porównania, nie, Gregory?
całkiem. Z jakich lat może być ten pociąg?
No.
No.
Do tych wcześniejszych naszych kolejówek.
Fantastyko.
Panie Krzysztofie, w jakich latach jeździły takie
Co to w ogóle się
A, bo to
pociągi?
dzieje na pulpicie
jest tak.
Enki?
sterowniczym? Reflektory,
Tego to ja ci nie powiem.
Już mam biletu do pasa.
Nie powiesz? Nie.
oświetlenie.
Bardziej Melona pytam. Melon, w jakich latach Enki jeździły?
Melon.
To niedawno takie.
Świetność enek to podejrzewam lata 70., 80. i 90. Najczęściej wtedy enki.
No ja Enkami jeździłem.
Ja czymś takim jechałam na Woodstock, ale to było 15 lat temu.
W sumie enki... O Jezu.
O, kiedy to było?
No dawno.
Kiedy to było, nie?
Chyba 15 lat temu.
15 lat temu, kiedy to było?
15 lat temu.
No 15 lat temu.
Anna, mam złą wiadomość.
Miałeś lat?
Dobra, ja teraz zasiadłem w fotelu maszynisty. Gregory mi zwolnił.
Masochisty.
A jak zwał, tak zwał. <laughs> Przyjrzyjmy się teraz tym zegarom wszystkim, do czego to służyło.
Twardy wyjęcie, trzeba zamknąć.
Pierwszy raz, kochani, mam okazję siedzieć w tak dobrze zachowanej sterowni pociągu.
Ty nawet chyba zamarzł, bo nie da się zamknąć. Hamujemy bezpieczeństwa, bo się rozpierdolimy.
W kabinie sterującej, sterowniczej. Teraz się przyjrzyjmy tym wszystkim przyciskom.
No powiem ci, że chyba nie siedziałem nigdy w środku.
No ja też, ja mówię ci, pierwszy raz. I tyle, co się najeździłem tymi tak zwanymi kiblami, no to nie chce mi się... Nie skończył chyba do jutra przytaczać przykładów, ile razy mi się zdarzyło tym jeździć.
O, a to co?
Ale nie no, nostalgia jest niesamowita, jak się chodzi właśnie po tego typu elektrycznym zespole trakcyjnym, bo tak się fachowo nazywa ten pociąg.
Oczywiście. To jest naprawdę, kurczę, taka wizyta w takim miejscu jest pełna emocji, nie?
O, jeszcze jak, no też się najeździłem swego czasu bardzo często i gęsto tymi pociągami, szczególnie na tych lokalnych relacjach. Tczew, Malbork, Gdańsk w szczególności.
Ja jeździłem na relacji Tłuszcz Warszawa-Wileńska.
A to widzisz, one też do tej pory tam jeżdżą, tylko zupełnie już inaczej to wygląda.
Bardzo często. O, panie, już dalej nie dojdziemy.
Oj, będziemy musieli sobie poradzić z innej strony.
Wszystko zabezpieczone, zobacz, wyjęte tu jest.
Pokaż.
Ten cały mechanizm jest chyba wyjęty, wiesz?
Możliwe.
I po prostu już dalej nie wejdziemy.
No trudno, będziemy musieli sobie zajść z innej strony.
Ale zobacz, jaka wersja ekskluzywna, nie?
Pokaż, mięciuteńkie.
Skórka, mięciuteńkie.
Podgrzewane też było, zobacz.
A podgrzewane to miałeś tu. Ale tu oczywiście chyba był jakiś
Od spodu.
Znaczy nie, raczej jest kaloryfer, czy jak to grzejnik, ale...
wyrób.
Było wszystko elegancko ogrzewane.
Nie no, fantastyczna podróż.
Kurde no.
No jak dla mnie to w lata 90. przede wszystkim.
Tak, głównie dlatego między innymi przyjechaliśmy tutaj ponownie, kochani, żeby wejść do tych enek, bo w tym zabytkowym taborze już byliśmy i no jest już niestety dosyć mocno zdemolowane i co należy jeszcze powiedzieć o tamtych wagonach, które przed chwilą zwiedzaliśmy. One zostały sprowadzone tutaj przez Urząd Marszałkowski w 2010 roku za bagatela 500 000 złotych. Miały obsługiwać Trasę chyba z Chełmży do Brodnicy. To miała być taka retro trasa, gdzie stare pociągi miały w typowo turystycznych celach krążyć. No niestety nic z tego nie wyszło, bo tabor stoi dokładnie.
No i co? Tabor stoi.
Jeżeli chodzi o tą trasę, to została ona niestety rozebrana i no nie ma za bardzo widoków na przyszłość dla tego taboru i gnije z roku na rok.
Tam jest rozpiska, jak on jeździł nawet jeszcze się ostała, możesz tam zobaczyć.
No zaraz luknę.
Ale to nie wiem, czy to jest oryginalna trasa.
Puścisz mnie, panie Cezary?
Mogę wpuścić, no niech będzie.
A, czekaj.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Gdzie jest ta rozpiska?
Tam w tej maszynowni.
I tuba.
Jeszcze jedno takie.
Aha. Przepraszam, Anno.
Przy kokpicie.
Czekaj, bo tam Robercik.
Jeszcze jedną foteczkę.
Robercik.
I na lewo, na lewo, na lewo, na lewo.
Przeszkadzacie mu w pozowaniu tutaj chłopakowi.
A.
A tak, dobra, ja już na to patrzyłem.
Poznań? Nie, to nie jest to.
Wydaje mi się, że nie.
Czyli wiadomo, że one były gdzieś tam z Poznania może ściągnięte. Może z naszego słynnego ZNTK.
Mhm. TK? Bardzo możliwe. Bardzo możliwe, że były nawet naprawiane tam.
Tyle tego mrozu to aż się głodna zrobiła.
No musimy się, kochani, powoli zbierać, bo czas nas goni. Już dzień nam się powoli kończy. I no tutaj jest naprawdę dużo do zwiedzania. Wszystkiego nam się nie udało zahaczyć. Przynajmniej dzisiaj. A co w ogóle nasi drodzy goście z ExploRide Urbex sądzą na temat kolejówek, bo...
Fajne, fajne, dużo tego nie zwiedziliśmy. Wcześniej tylko jeden obiekt, dość niedawno zwiedziliśmy, jakoś przed świętami. Aczkolwiek tam było trochę mniej atrakcji i nie dało się wejść do sterowni, tak więc tutaj coś zawsze nowego, coś fajnego. Takich zabytkowych pociągów jak tamte też nie było, czyli wagonów raczej.
Dokładnie.
Tak więc no, podobało się, fajnie, fajnie.
No to miło, to miło. To będziemy wam częściej proponować właśnie takie tematy.
A można jak najbardziej.
Jeszcze ja.
<laughs> No kurde, pół miliona złotych się marnuje tam po lewej stronie, kochani, niestety. Te pociągi akurat, no, może nie są takie drogie, ale wiele nostalgii się z nimi wiąże, w szczególności sentymentów, dokładnie, szczególnie ja i Elmo.
Sentymentów.
Mamy wielki sentyment do tego. No to co, to nie przedłużamy. Zawijamy się dalej, bo mamy jeszcze kilka rzeczy tutaj do opracowania. Mamy nadzieję, kochani, że pierwsza kolejówka noworoczna wam się podobała. Nie zapominajcie wchodzić na stronę ExploRide Urbex, na stronę Czarka, Ani i Roberta. I oczywiście do nas tak samo. Trzymajcie się i do następnych. Hejo!
Papa. Siema.
Ciao.